Panie prezydencie! Panie prezydencie! Sytuacja jest krytyczna!
Po raz kolejny UFO wylądowało na obszarze USA. UFO z jakichś względów zawsze wybiera Stany.
Mieszkańcy Ziemi, coś, czego szukam, jest na waszej planecie. Natychmiast mi to dajcie! Proszę, nie traktujcie tego w kategoriach osobistych, ale biznes to biznes. Z poważaniem, Galaxy.
Niech ktoś coś zrobi, a najlepiej szybko!
Panie prezydencie, potrzebne nam boskie wsparcie! Potrzebna brutalna siła, potrzebne potwory! Ten koleżko to Insektozaurus!
Nie strasz insektozaura! Już dobrze, maleństwo, nie pozwolę, żeby zrobił ci krzywdę.
To z kolei brakujące ogniwo, człowiek ryba sprzed 20 tysięcy lat.
Powoli chyba zaczynam się starzeć.
Ten przystojniak to profesor Karaluch.
Nie jestem szarlatanem, naprawdę mi odbija! Ojej.
Ten okaz to przykład niezniszczalnej amorficznej biomasy.
Cześć! Mów mi Bob!
Jak sama widzisz, Bob nie ma mózgu.
I nie odczuwam jego braku.
A to nasz ostatni nabytek. Kobieta gigant.
Przepraszam!
Czyli wielka, silna baba.
A co ludzie wrzeszczą, jak cię mają na myśli? No wiesz, na przykład... O nie! Nadchodzi!
Susan.
Susan! O, sam się zaczynam bać.
Dobra, potwory, wymarsz!
Witaj! Przyszliśmy tu, żeby spuścić ci łomot! Stopa! Mam go, kochani, mam go! Spokojnie, trzymam go! Opada z sił! Hot dogi!